I czołem ekipa. Kończymy pracę i wyjeżdżamy. Opuszczamy dispot i dzisiaj mam dla Was niespodziankę. Pa dziewczyny. A jedziemy w stronę Lublina. A, I dzisiaj nakręcę małego vloga z pewnego fajnego miejsca pod Lublinem, gdzie będziemy robić... A zaraz zobaczymy, co będziemy robić. Także w drogę. Wii, jesteśmy. A. Piękny zachód słońca, trochę późno dojechałem, ale jestem. Widzę, że wszystko na miejscu. Muszę tylko przez te wertepy się przeczłapać. I zaraz zobaczmy, co tam się dzieje. Karetka już jest na miejscu. I ja. To lecimy. Ahoj! Siemanko.
No, zaraz Piotrek wbije.
Dawaj, dawaj, tam nie ma miejsca na nas dwóch. <laughs>
Uff. Zmieniłeś ile w Żyrardowie metrów?
Siemka. Jesteśmy. Michał już przetestował tasiemkę. Tajna miejscówka w okolicach Lublina, o której wiedzą ci, którzy mają wiedzieć.
Okazało się, że taśma jest cienka i bardzo luźna.
Idealna. <laughs> A, słuchajcie, długo mnie tu nie było. Długo mnie nie było na taśmie, a kiedyś był to dosyć intensywnie uprawiany przeze mnie sport. Więc jestem ciekawy, co tam zostało. Czy pamięć mięśniowa jest długotrwała? Kiedy ostatnio to byłem? Może z rok?
Myślę, że między rok a pół roku temu.
No. Dobra, to lecimy. Nie będę brał GoPro selfie na pierwszy raz, bo nie wiem, co się będzie działo, ale oblecę w to i z powrotem. To ubieramy majty. Fajne czasy były. <laughs> Zobaczmy, co zostało. Dobra. Uprząż. Sprawdzona. Zaciśnięta. A teraz lonża. To będzie mnie trzymać w razie czego, gdybym jednak się zachwiał i postanowił polatać. Piękna ósemeczka, podczas robienia której nikt nie powinien nam przeszkadzać, tylko powinniśmy się nad nią skoncentrować i ładnie ją dokończyć. Ponieważ najwięcej wypadków przy wspinaczce jest w momencie, kiedy ktoś cię zagada i źle zrobisz ósemkę. Double check. Działa. Dobrze sprawiać, sprawdzać obie ósemki, bo to, że już ktoś chodził, <laughs> to nie znaczy, że dobrze sprawdził. Huu. Hangover? A, musisz mi podać jeszcze mojego hangovera. Dobra. To słuchajcie. Wszyscy pytają się o emocje. <laughs> Emocje są takie, jak wsiadam na rower, no. No wsiadam <laughs> i lecę. Co nie znaczy, że nie mam obaw i zawsze jak tu siedzę, to sprawdzam jeszcze raz węzły.
trzydzieści metrów wysokości i długość taśmy siedemdziesiąt.
Kurde, już lepiej ode mnie.
Kurde. Spięty jestem. Eh.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Bąsika spróbuj dołożyć. Kurde, pierwszy raz widzę, jak Piotrek się męczy na taśmie. <laughs> Próba ekspozycji. Ale jeszcze się nie przekręcił do końca. Zaraz spróbuję chyba stanąć bokiem, popatrzeć się tam w, w bok. Obrócił się zwierz.
No daj. Wow. Oh. Aj. Woo!
Dobrze!
Ah.
Ulala!
Już wiesz, już i tak byłeś lepszy ode mnie, także <laughs> panu już dziękujemy.
O. Ale jednak ciało jest spięte.
No.
Totalnie się spina wszystko. Ciężko się rozluźnić.
Idziesz dalej?
Idę, idę. Ulala!
Piotrek.
Ah.
Nie lubię cię.
<laughs> Okej. Mamy to. <laughs> Hell yeah. <laughs>
Aj.
Ah. No dobra. <laughs> Ah. Fajne uczucie, jednak trochę zostało z kila. <laughs> Nie wszystko się zapomniało. Ah.
Jak wrażenie? Czy to będzie wielki powrót do highliningu?
<laughs> Obawiam się, że niewielki. Taki tyci. <laughs> A. Jednak nurkowanie fajniejsze.
Co najbardziej cię boli teraz?
A. Płuca. Płuca, bo jednak
A mówiłeś, że ręce. Coś krzyczałeś, że ręce cię bolały?
tak, w tamtą stronę ręce e, zakwasy, ale z powrotem już nie.
A stopy od cienkiej taśmy?
Stopy są ok. W tamtą stronę po prostu łapy. Musiałem jednego liszfola zrobić, żeby się rozgrzać. Całe napięcie opadło <laughs> razem z tym spadaniem.
A co jest lepsze na kręgosłup, slack czy nurkowanie?
Oj, chyba slack. Zdecydowanie slack.
No i jeden punkt dla slacku. <laughs>
<laughs> No, zdecydowanie slack. Później trampoliny, albo pierwsze trampoliny. Trampoliny też są dobre.
No, także był jeden upadek w tamtą stronę, leash fall. A później już ciało się odprężyło i po prostu już popłynęło z malutkimi tam zawahaniami. A z powrotem mm, miodzio. I jedynie oddech. Jednak zapomniałem, jak to jest, <laughs> jednak zapomniałem, jak to trzeba ciałem walczyć i jeszcze trzymać stabilny, świadomy oddech.
Ale szedłeś y, na początku, balansowałeś dużo ciałem, a później balansowałeś rękami.
I zapraszamy na Urban Highline Festival. Mamy nadzieję, że się odbędzie w Lublinie ostatni weekend lipca.
Dokładnie.
Trzymajmy kciuki. Może parę ujęć na zakończenie z U H F u, co?
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the eleventh Urban Highline Festival.